Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy testowali podobne gry do PCD. Pierwsza gra to kiedyś była Projekt Świętokrzyski, ale teraz się zmieniło na Projekt Shorts Eastern Poland i sobie oczywiście w to zagramy i teraz zobaczymy sobie, co w tej grze jest. Chyba ostatnio w to grałem, tak mi się zdawało, że coś tam mam, ale jeszcze nigdy, przenigdy nie woziłem paczek, więc to jest takie, jakby to można było powiedzieć, kurde, jakby wam to wytłumaczyć? No, nie wiem. O, i co tu się dzieje? Okej, no nas tak załadowało. Jesteśmy w jakimś... Gdzie my jesteśmy w Wilanów. My jesteśmy w Wilanowie. Okej, tak się prezentuje to miasto. Ładne. Na razie ładna grafika z tego, co widzę. Fajna kamera. Tutaj mamy PKO, Bank Polski. Jak się z tego wychodzi?
A Escape?
Nie. A, musi się nam cała gra jeszcze załadować. Ech, dobra, wyjście. No, nie chcemy. Dobra, więc idziemy sobie teraz do... Czekaj. A ja mam auto. Dobra. Weźmy sobie to auto. I zobaczmy, jak to... Wow! Auto działa. Od razu mi z nieba się pojawiło. Co to jest? Dobra. Więc gdzie my sobie pojedziemy najpierw? Czemu nie mogę... Aha. Już są jakieś błędy. Gdzie ten... Pojedziemy sobie...
Sprawdź, a działają kierunkowskazy.
No co jest? Czemu jak ja chcę jechać do przodu, to on mi się czasami zatrzymuje?
Wstrzymaj.
Dziwna, dziwna sytuacja. Na razie ładna grafika. Są miasta, ale sobie jeszcze zobaczymy. To jest... Aha, no i... Aha, za jazdę dostajemy 500 dolarów, a nie złotych?
Aha. Nie, to są Już masz 0.
Czemu dolarów? Ale to jest zero, to jest z banku.
Nie.
A no i Brawl też mi czasami będzie, też ze mną czasami oceniał, ale na razie sobie zobaczmy.
Tu masz w banku, ty masz...
Na razie nie wiem, czy się w ogóle tu coś opłaca za Robuxy kupić.
Tylko lipa jest.
Na razie w ogóle nic, bo pierwszy raz zagram.
Ale patrz, to jest taki fajny licznik paliwa.
Wow, wow, ale miasto.
Jestem ciekawy, czy tu stoi policja. Okej, to już jest koniec.
Tu się chyba musimy nawrócić. No, my się musimy chyba nawrócić. Bo my tu nic nie...
Czekaj, to jest stacja paliw, nie?
Stasia, tak się coś nazywa.
U Stasia.
Może. Dobra, więc się wracamy.
Walnęliśmy. A to na spokojnie pojedziemy sobie tam, gdzie byliśmy niedawno. O Jezu, gdzie ja wjechałem? Poczekaj. O, dobra, jedziemy.
Ale patrz, to jest ta sama, nie no, nie ta sama droga co w PCD.
W środku nie ma jakby animacji kierownicy. No to
Ale w PCD w niektórych autach też nie ma.
PCD też niektóre. No.
Na przykład w Maździe szóstce nie ma.
No.
Bo ja miałem i ten.
No, ale tutaj to na pewno tego w ogóle nie powinniśmy tego widzieć. Tego tutaj czegoś. O, bo to, no właśnie. Dlatego mogłem nie klikać.
Wyłączyłeś ten.
Tu są ustawienia.
Ale patrz, jakie jest fajne, że jak driftujesz po trawie, to jakby zostaje za tobą taki ślad.
No, teraz sobie tutaj skręcimy.
Tylko mi się to nie podoba trochę, że tu się pokazuje, kto dołączył i kto wyszedł.
No, to jest najgorsza. Aha, no i znowu $500 dostaliśmy. Jak to na pewno powinny być złotówki. I to jest trochę taki jeden właśnie minusik, że wiecie, że nie pasuje to po prostu. Więc gra na razie fajna, ale chcę zobaczyć, jak się zarabia. Jak tu się zarabia w tej grze? Czy tu jest mapa chociaż? Też nie ma. Co jest Get Loader? Zaraz sobie to później zobaczymy oczywiście. I zobaczymy, co to są w ogóle za linki. Dobra. Co jeszcze pojedźmy tutaj. Jestem bardzo tego ciekawy, co tutaj mamy po tej stronie. Jest to oczywiście mapa taka dłuższa. Tutaj mamy radio. Aha, to jest takie normalne radio. Czyli tutaj się nie kupuje na przykład za Robux radia. Czekajcie, bo nam auto zgasło.
No ty jesteś inny, Blackeed.
Ja. Dobra.
Co jest?
Aha, dostałem... Czekaj, co?
Czemu kicked? Od moderatora.
Czekajcie, a spróbujemy jeszcze raz wbić.
Wywalił cię moderator. Pisało kicked.
Albo jakiś lag, wiesz.
Ale pisało kicked.
Dobra, tą grę na razie mamy już za sobą. Teraz przejdźmy do następnej gry.
Drugą grą to już na pewno każdy zna i ja w to nawet grałem. Jest Projekt Łódzki. No tutaj no to też nie trzeba mówić, chłopie. Bro ma 4 miliony kasy. Jakim cudem, nie wiem. Projekt Łódzki to jest taka bardziej podobniejsza gra właśnie do PCD. Ma Orlena. I pokażę wam moją furkę, jak zapidala. Zapidala, bo ładnie zapidala. Dobra, pokażę wam moją furkę. Ej, update był, bo tutaj teraz jest coś inne. Trochę bardziej ten. Mamy animację sterowania, tylko jakąś lagowaną. A, no i są kontrolki, które są z animacją. No tutaj też nie trzeba nic przedstawiać, ale to jest po prostu zarąbista gra. Nie ma co mówić, no ta gra jest po prostu zarąbista. Z podobieństwo PCD to jest taka bardziej właśnie lepsza gra z PCD takich wszystkich. Ej, a jest Voltpol. Co to jest Voltpol? Czy ten Voltpol? Nie, na razie ten Voltpol nie działa. Dobra.
A włączyłeś nagrywanie?
Mamy tu jakiś... Tak, mamy nagrywanie. Więc tak. Na razie dla mnie top 1 do podobieństw jest Projekt Łódzkie, ale później sobie wszystkie będziemy w tej liście oceniać i po prostu
Gdzie masz telefon?
ładuje się w kuchni. I po prostu jakby co, jak to się nazywa, Jezu. Później na tej liście, czy jak to się tam mówi, pooceniamy sobie wszystkie podobieństwa do map PCD. Dobra, zobaczmy sobie, jak działa DBD, bo nigdy w ogóle nie brałem DBD, więc pierwszy raz to zrobimy. Bo ja kiedyś jeździłem DBD, ale nie wiem, jak teraz jest, bo w ogóle dawno nie grałem DBD, więc soroki, ale dawno nie grałem DBD. I mamy Ptaszkowic 39, okej. To jest trochę daleko. Ale macie speed upa. OXP. Dobra, już przejeżdżamy obok dealershipa, to już jest bardzo blisko. Jakieś auto jedzie. Maksymalnie ta BMK to ile zapiernicza? 250? Chyba max 200, nie. Max jest 218. Też trzeba hamować, bo tu fotoradar będzie.
Jest taki jeden minus, że nie dodali radaru jakby za Robuxy. Tutaj trzeba powoli, powolutku jechać. I tutaj zaraz będzie Ptaszkowice 39. A my sobie przejdziemy zaraz do kolejnej gry, którą sobie w ogóle znajdziemy. Mam jeszcze taką jedną, ale to do której zaraz sobie przejdziemy. Jest to bardziej taka chyba na razie... No nie wiem, jakby to powiedzieć. Na razie projekt znaczy no ten jakiś tam projekt, bo kiedyś to się nazywał projekt Świętokrzyskie. Ja tak teraz ciągle mówię. Na razie jest w ogóle porąbaną grą. Tam są dolary, a nie polskie złotówki. No dobra, teraz sobie przejdziemy do tej gry. In Poland to jest bardzo też znana gra. Tu trzeba przyznać, że jest bardziej mało free modeli. Jeżdżę po pierwsze. Gdzie tu się wyjeżdża? Nie da się... A da się. Da się dawać kierunkowskazy i automatycznie się chyba wyłączają. A nie, nie wyłączają się automatycznie. Dobra, ale to tutaj trzeba wyjechać tym czymś tu? Bo ja sam nie wiem. No jakaś straż głupia we mnie wjeżdża. Jak ty we mnie... Jak ty kobieta jeździsz? Co ty robisz? Kobieto, spokój się. Dobra.
Co to policja zrobiła?
Nie wiem. Na razie jedziemy. Ej, ej, ej!
No oni są inni. Czemu oni jeżdżą po lewym pasie?
No aha, to są donaty, to nie. Myślę, że to będzie coś takiego. Ojej, ojej, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra. Na razie droga jest większa od samochodu. No bo w sumie też tak miałem na moim Fiat. Znaczy Hydrive, a Fiat, który już w ogóle nie funkcjonuje. Że no po prostu mapa już nie nadaje się do użytku. Jest usunięta.
Wszystko jest rozkotwiczowane.
No, więc tak.
Wiesz, że cię policja goni, a ty się z nimi... A nie, jednak cię goni. Oni są tak inni.
Więc tutaj na mapa to na razie.
Fajne, tylko że to jest tak wielka droga. I tutaj to policja jest jakaś inna.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Karetki wjeżdżają w policję.
Czy tu jest freecam? Nie, nie jest. Bo tam coś jest, widzę. Dobra, widzowie, więc tak. To była chyba taka bardziej ostatnia gra, a my przechodzimy już do tej listy, ale jeszcze sprawdzę, czy jest jakaś gierka, to najwyżej sprawdzę.
Podwórko, czyli mapa, która też jest podobna i dużo też ludzi w nią gra. Tutaj na tym serwerze mało. Ale bierzemy sobie, możemy sobie wziąć, widzę tutaj ten, weźmy sobie jakąś BMW czy coś. A weźmy sobie BMW. Dobra, o, wsiądziemy.
Chłop przez ciebie wpadł w poślizg.
O, dobra. Więc to tak tutaj działa. Tutaj mamy restaurację Maczek? Maczek. Wow, Maczek.
Jak macza.
Dobra, jedziemy na drive-thru. Jedziemy na drive-thru. Trzeba coś zjeść. Czyli drive-thru, ale nikogo nie ma na drive-thru, ale szkoda. Dobra. Więc tutaj na razie chyba nic. To tu sobie możemy w sumie wyjechać. Ludzie się ścigają.
No i już.
Biedronka. Ładnie. Ładnie to jest zrobione. Przyznaję. Dealership. O, jest fotoradar nawet. Dinozaur. Dinozaur. Dino to jest dinozaur.
Jedziemy do dinozaura.
Tutaj mamy jakąś budowę, widzę. Czy to jest czasami jakby jakaś Castorama? Tutaj mamy ten.
GE?
Aha, to jest jakby takie DPD czy tam DHL. Dobra. Pojedźmy sobie. Nie wiem, czy to już jest wszystko na tej mapie? A jeszcze sobie zobaczymy, bo to jest nawet jeszcze stadion. Pojedźmy sobie na ten stadion.
Jakiego klubu?
Podwórko arena. Kurde, ale się nie da. Dobra.
Czemu nic nie gadasz?
Nie wiem. Widzowie, więc przechodzimy już chyba do finalnej oceny wszystkich podobnych gier do Polish Car Driving, czyli PCD. A my widzimy się i tylko czekajcie, bo jeszcze zrobię skok i siup! Dobra, widzowie, jesteśmy w naszym pięknym tier list i mamy tak: najgorsze, fajne, lepsze, najlepsze, bardzo lepsze. Pierwsza gra, która by tu poszła, weźmy sobie, oceńmy PSEP, czyli projekt coś tam.
Dajmy na fajne. Trochę jest fajna gra, ale niech będzie fajna. Dobra. Projekt Łódzkie. Najlepsza, bardzo lepsza, więc to daję tutaj, proszę bardzo. Projekt Pomorskie. No tam to w ogóle się nic nie działo, więc muszę, no niestety to najgorsze. No niestety, no co by powiedzieć.
Ta przedostatnia gierka była też fajna.
Wiem.
Tylko że za krótko.
Driving in Poland. Tylko że za krótko.
Tylko tam za krótko byłem.
Dajmy na fajne, bo fajne też to było. Ale też mało było tego, tam w ogóle paczek nie było. No i podwórko dajmy na lepsze, więc na bardzo lepsze wypada projekt łódzkie. Jeśli chcecie jeszcze takie odcinki z Robloxa, oceniania jakichś gierek podobnych do jakiejś gry, to subskrybujcie kanał i lajkujcie. A widzimy się w kolejnym odcinku i elu!